Siemandero, jestem Mikołaj, subskrybujcie, łapkujcie, a dzisiaj będziemy grali w Car Simulator, czyli będziemy próbowali naśladować ruch uliczny, przynajmniej jeździć jak ludzie, którzy jeżdżą normalnie w ruchu ulicznym. No teraz to możemy sobie jak chcemy jeździć, bo to nas teraz nie obchodzi. Teraz mamy to gdzieś, tylko jedziemy kupić jakieś najtańsze, takie tanie auto, żeby udawać ruch uliczny taki nie za szybkie. Ło! Nie, wystarczy. Ja w tej grze nie umiem prowadzić. Aż puszczę radio. Radio jest w tej grze fajne. To jest taki symulator. Na to nie zwracamy teraz uwagi. Możemy sobie nawet przejeżdżać chłopaków, baby i możemy każdego przejeżdżać. Mamy to gdzieś. Teraz kupimy nowy samochód i wtedy już nie będziemy mogli nikogo przejeżdżać. Chyba przejeżdżać przez drogę. To tak, zostawiamy to auto otwarte i tak nikt nam nie okradnie, bo tu nie grają ludzie. Znaczy, no, jakby można online, ale chyba nikt się nie okradnie samochodu. No jak widzicie, to ładny samochód. No, nawet ładny, nie? No, większość pewnie z was ma takie auto, albo trochę nowsze lub starsze. Albo przynajmniej rodziców. Oj, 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 ale zajechałem. Dobra, to się nie liczy, widzowie. To się nie liczy, bo to dopiero co chciałem wyjechać. Dobra, no co? Dobra, to jeszcze poczekajcie, to się nie liczy, dobra. Dobra, to czekajcie, to nic nie jedzie. Dobra. Pyk. I tak, jedziemy teraz, musimy przejechać do... Chyba tak tutaj byśmy pojechali do... Na tankownictwo. Można tak nazwać to? Tutaj. To tutaj, tak? Po prostu, żeby zatankować, chociaż nie potrzebujemy zatankowania. Tutaj trzeba też uważać. Czemu? Czy ktoś we mnie walnął? Nie no, on jest daleko, no to albo to był jakiś dziwny odgłos, albo jakiś bug. Zmieniam linię pasu. Nie wiem, czy tak można, ale wiecie, ja kiedyś będę prowadził samochód pewnie. Ale wiecie, no trochę za szybko jadę. No to jedźmy sobie. Ogólnie jest fajne to, że w takich grach można się nauczyć jeździć. Oj, oj, dobra, poczekajcie, poczekajcie. Zmienimy sobie, żeby było trudniej. Na taką kierownicę. O Jezu. Dobra.
No co? Mam podjechać, tak? Dobra, ja może jednak zmienię ustawienia na takie, bo to jest trudniejsze. Oczywiście nie możemy palić gumy, bo to jest nielegalne, jakby. No chyba nie powinno tak się robić. Tak. Oczywiście my musimy wyjechać tutaj. Nie wiem, czy możemy... Ogólnie to auto jest bardzo niskie, zauważyliście? Bardzo niskie. Dobra, to jedziemy sobie. No tutaj tak z 80 max można jechać, nie? No nie jest to aż tak szybko. Tu możemy sobie nawet nie wciskać gazu, ale wolę zahamować. Oj! Jezu, Jezu! Ślizga się to auto po drodze. Ło, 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 ło! Nie walnąłem! Nie walnąłem, to się liczy. Ale to auto jest strasznie ślizgawką taką. On się ślizga jak na lodzie. No, no niech jedzie szybciej. Karmelek. Tu nie potrzebujemy kierunkowskazu, bo wiadomo, że tutaj... No, co za gość, zatrzymuje się w środku drogi. To już sobie przyjadę tu, dziękuję. Wolę już tutaj. Pyk, pyk. No co za... Ale widzicie, to te boty tak jeżdżą. Ja jeżdżę ładnie. Dobra, to jedziemy sobie już tutaj, możemy przyspieszyć do 60, bo tu 60 max pewnie. Ale szczerze wolę jednak wolno jeździć. Dobra. Jakoś idzie. Puśćmy sobie jakieś radio. Świąteczne! Ej, przegapiliśmy! Czekajcie. Może my tutaj tak zajedziemy i wykręcimy. Trochę nielegalnie, ale... Tylko niech... Jezu, jaka kolejka! <laughs> Ta muzyka! I nic nielegalnego nie zrobiliśmy.
Tak sobie zajedziemy. Pyk! Ojej! Uwaga! No ludzie, jak wyjdziecie! Bym wjechał w was. No nie! Przy okazji zmienię radio. Nie! To było! Świąteczne! Oczywiście cieszymy się z tego. Muzyczka gra, zamykamy. Płaciliśmy już. Siadamy. Pasy, wszystko otwieramy, bo chce nam się. Tam nic nie jedzie? Chyba nie. Ojej, oj, trochę za szybko? No, może się teraz nie nadaje na kierowcę. Ale to auto za bardzo się ślizga. Już można włączyć światła, może nam być zimno. Tego zamykamy. No co za... Jak jedzie baran? Ej, co tu się stało? No i co ja teraz mogę robić? Wezwać karetkę lub policję? Nie, no dobra, nie da się, więc po prostu przyjadę obok. Które boty tutaj są śmieszne. A w ogóle oni się rzucają. Jakie to jest bekowe. O Jezu! Ja się zaraz stoczę! Dobra. Dobra, na 80 możemy jechać.
No 82. Trochę za szybko. Nie! Ale on zachował. Widzicie to? Jak te pajace, jak oni jadą, no? Ej, spójrzcie.
Się
Tak
tam na tym.
uciekli ode mnie. Dobra, robię korek.
Nie,
Jedziemy oczywiście prosto. Jedziemy...
ja siedziałem na tym dołku, że tam do niego wjechał. A przy dołku i na to patrzę, jedno leci. Całe.
Jedziemy wolniutko, nie dotrzymujemy gazu. Zahamowałem dlatego, że tutaj albo będziemy kupować to główienko, albo skręcamy w tą stronę. O, nie lubię tego! Ja nigdy nie ogarniałem. To może lepiej skręt w tą stronę. To oczywiście wolniutko trzeba jechać, bo tu ludzie chodzą. Dobra, i teraz gaz, rura, możemy jechać tu do szczura. Jedźmy. O! Nie przejechałem? Sorry! Nie przejechałem. Dobra. Nic się tam nie stało? To dobrze. Nie! Jezu. Dobra, spoko. Jezu. To my czekamy. Co? Ale sam mi wyjechał! A może to moja wina? Nie wiem. Chyba moja, bo nie spojrzałem się, no tak. No. Nie! Sorry, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Pani nic się nie stało, czy tam proszę pana? O, w dupie jeża kopane. Nic się pani nie stało? Wygląda pani jak... No nie powiem jak to, bo wygląda pani obrzydliwie. Bezdomna jakaś. W sumie no i o, tutaj w ogóle wygląda brzydko. Czasem ta gra wygląda ładnie, a czasem brzydko. Nie wiem, dlatego, że to są takie ustawienia. Może to przez ustawienia. Ja tam nie wiem, nie znam się. I tak, jak ustawiam sobie najlepsze ustawienia, to gówno tutaj nic. Dobra, tu już możemy włączyć światła. Czekajcie, gdzie my chcemy jechać? W tą stronę.
Ojej, oj, źle, źle, źle zajechałem. I to możemy jechać. Pyk, pyk, pyk. Open garage. I tak się kończy nasza jazda. Piękna gwiazda. Nieźle. Ogólnie fajnie wygląda ten samochód. Jeśli chcecie drugą część, to zasubskrybujcie. Sraka, maka, laka, sraka, ale z ciebie jest sraka.